Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała i jak zawsze niezawodny Anton, Antua, Antek Mierzejewski.
Ja, dzień dobry, uszanowanie panowie i panie.
Witamy bardzo serdecznie.
Witam, witam.
Już zdążyliśmy zauważyć, że dzisiaj nie ma koszulki metalki.
Tak, dzisiaj kapłan Judasza może być.
Tak, jest Judas Priest. A jakbyś miał postawić na wadze metalkę albo Judas Priest, to cięższa bywa.
Metalka. No, bliżej, wiesz to bliżej metalka tak naprawdę mego serca, jakoś od tego się zaczęło, wokół tego się kręci. No i tak.
I na tym się zakończy.
I na tym się zakończy, tak, na pogrzebie mogą mi to zagrać.
<laughs> No dobra. No nie życzę ci tam zbyt prędko, ale <laughs> żeby ci zagrali jak coś.
Żeby ci zagrali. <laughs> No tak, i to właśnie z tym ostatnim życzeniem to tak właśnie już jest, no. I tak możesz sobie życzyć co chcesz, a i tak zrobią wszyscy co będą chcieli, bo nie wypada.
Tak, tak, no i tak wyjdzie.
No i to tyle z tego.
A wtedy będziesz mógł, jak coś nie będzie nie tak, to w nocy postraszyć.
O, no myślę, że to by była dobra rozrywka na pewno.
<laughs> Nie było metalki i tam. Dobra, Antek.
Słucham.
Mamy dzisiaj znowu parę rzeczy na promocji dla naszych wędkarzy, ale skupimy się na wędkach i zestawach z wędkami, bo będzie...
Mamy. Mamy jak najbardziej. No. Ale sumówę tutaj widzę konkretną.
Tak jest. Mamy przygotowane coś tak i pod sumka, i pod szczupaka, i boloneczka je.
I pod żywca, żeby złowić podsumka i szczupaka.
<laughs>
<laughs> No wszystko się zazębia. Wszystko się zazębia, nie ma przypadku żadnego.
Tak, i fiderek. I tak się zapętla się ten cały ekosystem, <laughs> robi kółko.
Tak.
Nie wiem, od czego zacząć. Może od spinningowego, Antek, bo to jest jakby najbliższe naszemu serduszkowi?
No co? No chyba tak. Pierwszy stolik gotowy. Serduszkowi? Serduszkoju!
Nie, wiem, to trzeba z białostockiego, dla naszego serduszka.
Dla naszego serduszka.
I wtedy nie ma, że pomyłka.
Warriorek do 40 gramów.
Słuchaj, tu mamy uniwersalny zestaw taki szczupakowy, troszeczkę mocniejszy, bo wędka jest do 40 gramów.
Tak, 10,40, no.
Nie pamiętam jak z długością.
2,4. 2,40.
Aha, 2,40 do 40 i do tego mamy podpiętego
Tak. Ryobi Virtusa 4000.
tak jest, Virtusy mamy ostatnio w promocji całą serię kołowrotków solo.
Mhm.
Też podlinkujemy w pierwszym komentarzu pod filmem, bo tam są kołowrotki. Te Ryobi Virtusy wychodzą poniżej 150 zł, więc naprawdę warto to jest po prostu czyszczenie magazynu, żeby zrobić miejsce dla innych, więc
No w tej kasie to brać się nie zastanawiać, naprawdę. Dla innych Virtusów.
<laughs>
<laughs>
no tak. I te sprzedamy taniej, nowe kupimy drożej, później je sprzedamy taniej i tak powoli taka równia <laughs> pochyła się robi.
No. I o to chodzi, o to się rozchodzi. Grunt, żebyście mieli czym łowić.
Słuchaj, wędka jest nie za szybka, nie za wolna. Weź tak jeszcze, pociągnij.
Ciągnę.
Ale wydaje mi się, że jakbym chciał podżigować, pomerdać szczytówką, to nie jest taka lejąca szczupakówka, tylko taka...
Dałoby radę. Nie, dałoby radę, ale to jest taka szczupakówka, którą bym tak używał. Duża obrotówka, wahadłówa, jakaś guma wleczona pod nie, taki szurany wleczony, takie mazowieckie.
A na dne może być wleczona guma, tak prowadzona, tak w toni, tak powolutku.
Taka powolutku? Jak najbardziej, ale...
O takim właśnie tempem sobie, tak.
No ja powiem szczerze, że tak łowię ostatnio, dwa sezony tak łowię tak naprawdę.
I wtedy rozmawiasz z kolegą i nagle jest tak puf, branie, nie?
O, i wtedy jest lepa, się okazało, że trzeci kolega kopnął w dolnik, no.
<laughs> A czasami tak robię, jak nic się nie dzieje.
I tyle. I tyle z tego, no.
A jestem za Adasiem z tyłu tam, jak on sobie właśnie prowadzi wędkę, kręci, kręci, nie?
No. No.
To ja mu tam biorę.
Ale mi walnął, ty, widziałeś, widziałeś?
No.
Ale się nie wciął.
I on wtedy widziałeś branie życia, branie sezonu miałem, branie.
Widziałeś, ale się nie wciął, znowu się nie wciął.
Tak, i tak dla podkręcenia atmosferki czasami warto koledze puknąć w blank, <laughs> żeby go trochę ożywić.
Tak. No pewnie, że tak, no.
Serce przyspiesza. Więc
Kolegę należy czasem puknąć, w blank oczywiście.
jest fajny zestaw spinningowy, połączenie Fox Rage'a i Ryobi. No i jest też bardzo dobry budżet. Antek, przeczytasz?
Oho, najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką było to 418 zł, mamy teraz 299.
299, niecałe 3 stówki.
Tak.
Do tego jeszcze jakaś plecioneczka, powiedzmy ze średniej półki.
Naprawdę fajny i fajny zestawik będzie szczupakowy.
No to 4 stówy i mamy już czym łowić, nie?
No, pewnie, że tak.
Będzie z czymś na ryby i wstydu nad wodą nie będzie.
O nie, nie będzie.
Nie będzie. I fajny kijek, jeszcze byśmy go pokazali, zobaczcie, ma fajną rękojeść taką piankową, dobrze to w łapie leży.
Tak.
Dolnik, tak nie za długi, nie za krótki, niedzielony.
Nie, dolnik jest taki optymalny, mi się wydaje, wiesz?
Tak, też tak myślę.
Dolnik taki jest naprawdę fajny, żeby nam tutaj w kurtkę nie zaglądać, mamy rozpięty.
Bardzo, bardzo klasyczne mocowanie. Więc tak, więc pierwszy temat na dzień dzisiejszy mamy, <laughs> można wyrzucić, odfajkowany.
Odfajkowany.
To teraz, Antek, to może, poczekaj, to ty trzymaj Hollywood.
Daj Hollywooda.
Wybierasz numer 1, 2 czy 3?
6.
6. No i mamy bolonkę.
I się udało.
I ta bolonka jest bardzo nietypowa, gdyż jest to bolonka w wersji travel. Tak ją wyważamy z tej strony. Nie, zobaczcie, jak tu jest cały górnik schowany. Natomiast dolnik, no dolnik już się nie składa, pozostaje długi. 80 cm długość transportowa. Więc jak potrzebujecie uniwersalnej bolonki, którą możecie sobie gdzieś tam dość łatwo przetransportować, bo bolonki zazwyczaj do transportu są dość długie. Trzeba o tym pamiętać, że nie każdy ma duży samochód i właśnie jak potrzebuje troszeczkę więcej miejsca, to te bolonki, jak potrzebuję więcej, coś zamotałem.
Bolonki zazwyczaj potrzebują więcej miejsca, natomiast ta w wersji travel potrzebuje go mniej. Spokojnie zmieścimy do każdego bagażnika i to głównie przede wszystkim o tym chodzi w tym całym temacie. Bolonka ma 5 metrów długości. Nie jest podany ciężar wyrzutowy, nie wiem dlaczego, Antek. Ale bolonki nie mają dużo, nie?
A może na innym składzie będzie gdzieś?
Bolonki nie mają dużo zazwyczaj.
No podejrzewam, że to będzie coś koło 5,25, no to jak z reguły taka najczęstsza gramatura.
No coś takiego 25-30 gramów. Do tego mamy od Szekspira podpięty kołowrotek FL 3000, chociaż on jest taki duży jak na 3000, bo jakbyś, chodź Antek, przyjdziemy tutaj. Dobry.
Dzień dobry.
Jakbyśmy go mieli sobie porównać na przykład do spinningowego kołowrotka, to mi się wydaje, że to jest taka spinningowa 4000, natomiast tutaj jest w opisie trójka.
Czwóreczka. No.
Przełożenie ma szybkie 7,2 do 1. Pomimo to i tak bardzo lekko chodzi. Dwudziestki zmieścimy tutaj 200 metrów. A poczekaj, podejdziemy do Lightopa. Zobaczymy, czy będzie pokazana jakaś waga jego. Dobry. Dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
304 gramy waży. Aluminiowa szpula, 4 łożyska, 7,2 do 1 przełożenie. Zaraz kolega pana usłuży, dobrze? Chodź, szybciutko. A, zapomniałem ceny podać.
Najważniejsze.
558 zł. To była najniższa cena z ostatnich 300 dni przed obniżką za ten zestaw. Natomiast teraz travelerowa boloneczka z przyzwoitym kołowrotkiem z aluminiową szpulą 7,2 do 1 przełożenie, żeby szybko zwijać zestaw, 279 zł.
No fajna cena.
My nawet tak nie możemy na stojaku postawić, bo jest za krótka podłożenie. Musimy tak wyciągać do...
Tak, musimy ją do takiej standardowej bolonkowej długości transportowej rozciągnąć.
Tak jest, do stojania. Dobra, to już przejdziemy tanecznym krokiem do drugiej pozycji. Zobacz, co tu jest, jaki chochoł. Co tu jest za szczytówkę?
Ulala. Bosak chyba jakiś.
To już jest na rekina.
Czekaj.
Chociaż ona jest dość miękka jak na te parametry. Zobacz, trochę się ugina. Nieznacznie, ale się ugina.
No ale tutaj cały jej power siedzi w dolniku tak naprawdę, żeby tą rybę przytrzymać.
I mowa tutaj Mivardi Fanatic Catfish 300.
Dużego wąsacza.
Jak już sama nazwa wskazuje, pewnie ma 3 metry. No tak, zgadłem. I ciężar wyrzutowy od 200 do 400.
Dzień dobry. Dzień dobry, do widzenia.
Dzień dobry, jestem z Kobry. Wędka jest dwuskładowa. Mega, 400 gramów, to już na to można autobus naprawdę zatrzymać. Mocne, duże przelotki, dwustopkowe. No tutaj nie ma jakby miękkiej gry, lekkości i możemy go użyć i do stacjonarki, ja myślę do trolla też by dał radę na wszystkie przynęty, ale przede wszystkim o stacjonarnym łowieniu jest ta wędka i ten zestaw pomyślany.
Miękkiej gry.
I teraz mamy do tego, poczekaj, jeden skład wyciągnę, bo zrobię dziurę w suficie.
Wyciągnij, da, bo zaraz dziurę w suficie będziemy mieli.
Tu jest. Mamy do tego kołowrotek od Okumy Avengera.
Ja nie wiedziałem, że oko ma takie kołowrotki. Mamy AV 10 000, 10-tysiączka z głęboką szpulą.
Widzisz?
Dziwnie lekko pracuje. Choć Antek podejdziemy do laptopa i sprawdzimy parametry techniczne na szybko. Jakie ma ten kołowroteczek.
4,8 do 1. A, no i już wiemy, dlaczego tak lekko kręci.
Właśnie, dlatego tak lekko chodzi. 4,8 do 1 przełożenie, 7 łożysk, 557 gramów wagi, nawój 97 cm i aż 16 kg siła hamulca. Dużo, nie?
Dużo.
Na sumka nie potrzebujemy betonować, ale jakbyśmy chcieli go gdzieś próbować zatrzymać, żeby nie wszedł w jakieś, wiesz, konary, zaczepy, coś tam, no to tak.
A, wyrabować tą rybę po prostu, no.
A fajne te przełożenie, 4,8 do 1, naprawdę lekko się tym kręci. No i ostatnia rzecz. A, zapomniałem powiedzieć cenę. Zestaw na sumka do stacjonarki, ewentualnie do jakiegoś kombinowanego trollingu. 488 zł do najniższa cena technicznie z dni przed obniżką. W tym momencie 379. Do tego sznur od bielizny nawijamy na kołowrotek. Możecie też u nas kupić gotowe zestawy, na przykład do podwodniaka. Montujecie jakiegoś żywczyka tam, kupicie sobie lina karpia i już można stawiać. Tylko chyba... Ty! Ponoć ktoś pisał, że u nas od 1 lipca sumy można łowić dopiero na Mazowszu. Słyszałeś coś o tym?
Nie, nie słyszałem, powiem ci szczerze.
Teraz tak mi się przypomina. Zawsze było, przynajmniej ostatnie lata było od 1 czerwca.
No trzeba zweryfikować tę informację i zobaczymy. Czerwca, no. Tam doszli do wniosku, że pogłowie jest zbyt duże i trzeba je wytępiać.
A wędkarze już się zbrolili przed majówką. Nie? Już od majówki jest sumek grany na Wiśle.
No niestety te ryby u nas, niezależnie od gatunku, to mają przerąbane.
No <laughs> nie mają lekko.
No nie, nie.
Jest szturm z każdej strony. Ostatnią rzeczą i taką też bardzo ciekawą na dzień dzisiejszy jest taka z dobrej, średniej półki wędka feederowa. Choć na tym przesunie, bo tam kolega wędki ogląda.
Dobra.
Jest to od Browninga model Argon 2.0 feeder 360 do 120. Już można by było na przykład z taką wędką na wisełce, na zasiadkę usiąść. Zobaczcie, jak fajnie ma zrobiony dolnik.
Ta, to mi się podoba właśnie tutaj, do tego wyrzutu.
No, poczekaj, spróbujemy się tak zamachnąć. Czy to faktycznie... No tak. O kurde, to jak złapiesz, to na drugi, do sąsiada na drugi brzeg można machnąć. Bardzo fajnie to w ręku leży, całość.
Tak, jak to mój znajomy powiedział ostatnio, jak się widzieliśmy na majówkę na wędkowaniu, że najdalsze rzuty feederem wykonuje wtedy, kiedy przy wyrzucie zamknie kabłąk i koszyczek wtedy leci oberwany.
No. <laughs>
No niejednokrotnie zdarzyło się, że nie wpadł nawet do wody, przeleciał po prostu na ryf, no.
Zawsze tak jest, nie?
<laughs>
Że
<laughs>
Tak, tak. I spinningowo też jest podobnie, że zawsze te przynęty <laughs> najdalej fruną.
Tak, najdalsze rzuty wtedy robimy.
Fajne połączenie pianki, klasycznego korka, dolnik niedzielony, jeszcze mamy tutaj taką węglową wstawkę. Sam kolor blanku taki czarno-burgundowy, klasykiem zajeżdża na odległość. W pakiecie mamy trzy szczytówki wymienne i sam feeder jest taki dość szybki, natomiast już szczytówki mamy trzy, możemy sobie wybrać twardość, ale zobaczcie, one takie są miękkie i fajny jest celowniczek, taki trochę przypominający pole position i starty Formuły 1, jak jeszcze Robert Kubica jeździł, to mi się te kolory tak zawsze z jakimiś wyścigami kojarzą. Mamy też te argony, z tego co kojarzę, w innych wariantach ciężaru wyrzutowego i długości, więc też Wam podlinkujemy. Ty, Antek, a ta rurka, co tu, to na haczyk?
To na haczyk, żeby zaczepić.
A ciekawe rozwiązanie, żeby żadna...
Ja bym tak tego użył, chyba że to ma jakieś inne fachowe feederowe zastosowanie, ale mi się wydaje, że to jest na haczyk.
To dajcie znać, czy ta rurka wstawiona tutaj jest na haczyk, czy na coś, cokolwiek innego.
O, może tak z tej strony ją trochę pokażę.
Żeby jakiś, wiesz, tutaj nie wystawała agrafka czy coś, to tak też ładnie to jest skomponowane.
No ładnie, ładnie, ładnie. Ładna, ładna, ładna omotka dookoła tego.
Ładnie, naprawdę? Tak.
Postarana.
Postarali się. Fajnie to wygląda i te browningi też wśród wędkarzy cieszą się sporym zainteresowaniem. No i teraz przejdziemy już do La Grande Finale 475 zł. To była najniższa cena z ostatnich 30 dni przed łyżką, w tym momencie 275 zł. 275 zł, więc mamy dla Was dzisiaj cztery propozycje. Travel, bolonka, solidny, mocny zestaw szczupakowy na mniejsze, średnie przynęty. Do stacjonarki sumowej też macie zestaw. No i na sam koniec fajny fiderek od Browninga, model Argon, dla każdego coś dobrego. Wszystkie te artykuły znajdziecie w pierwszym komentarzu pod filmem. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Dzięki, Antek, za pomoc.
Dziękuję bardzo, na razie.